Cześć, dziś trzeci dzień naszego wypadu górskiego. Jesteśmy w Jagniątkowie na parkingu po przeciwnej stronie Muzeum Gerharda Hauptmanna. Tutaj startujemy. Opłata za parking samochód osobowy, opłata dzienna dziesięć złotych.
Ruszamy.
Od parkingu szlakówkami niebieskimi trafiamy do wejścia do Parku Karkonoskiego. Dzisiaj chcielibyśmy zobaczyć Czarną Przełęcz Jagniątkowską. Potem wdrapiemy się obok Śmielca na szczyt głównego szlaku sudeckiego. Tam czeskie kamienie, śląskie kamienie. Może uda się zbałamucić męża i pójść na Wielki Szyszak i stamtąd szlakiem takim okólnym wrócimy tutaj na dół do parkingu. Dzisiaj nie korzystamy z cudów technologii. Czyli od początku, od startu nóżkami, siłą własnych mięśni.
Od zera.
Pomalutku będziemy się wspinać do góry. No.
Będzie ciężko, mozolnie i fajnie.
Nie będę, nie będę.
Będziemy się pocić, będziemy się męczyć, ale później będą piękne widoki, dla których warto to robić. Trzecia droga, dziewięćset zero dwa metra nad poziomem morza. Tu jakiś taki, jakiś domek, żeby sobie odpocząć, w razie czego od deszczu się schować.
Idziemy teraz do rozdroża pod Śmielcem. Po drodze spotkamy grupę skalną, nazywa się Paciorki.
Droga donikąd. Do góry, do góry i jeszcze raz do góry. Ciężkie podejście. O, czarna wiewiórka. Dwie czarne wiewiórki. No.
Na paciorka skoczyć któregoś. Dotarliśmy do miejsca, w którym są grupy skalne paciorki. Tu widzimy, na jedna z tych skał można się wdrapać. Tam jest punkt widokowy z barierką. No i podziwiać
Piękno gór.
piękną górę.
Prowadź, żona.
Dlaczego taka zagrzana? Skręcimy na chwilę, tylko tutaj pięć minut. Zrzucimy okiem na Czarny Kocioł i na Łąkę Jaworową. Cofniemy się i pójdziemy na Czarną Przełęcz w górę trzydzieści minut. No, no to idziemy.
Idziemy. Rozdroże pod Śmielcem tysiąc sto dwadzieścia siedem metrów nad poziomem morza. Idziemy.
O, jak pięknie. Jak pięknie. O, jak fajnie. O. Tu chyba jakaś, tu chyba jakaś rzeczka jest, bo tak słychać szumienie wody. I dochodzimy chyba do tego punktu, co było pięć minut. Ale jest pięknie. Jest tu pięknie. Karkonosze potrafią zaskoczyć. Czar... O! O! Ach. Tutaj sobie chwilę odpoczniemy i wracamy. Pięknie tu.
Wracamy na rozdroże pod Śmielcem z Czarnego kotłu, kotła Jagniątkowskiego. Przepięknie było. Musieliśmy troszkę sromo podejść z powrotem, ale to dosłownie jest pięć minut. Warto było widoki przednie, więc na Czarną Przełęcz. Szlakówka pokazuje trzydzieści minut. Zobaczymy, w jakim czasie my się zmieścimy. Ale nie robimy jakiegoś specjalnego challenge'u, idziemy naszym tempem. Idziemy naszym tempem dziewiąta czterdzieści. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Jesteśmy mocno zgrzani, spoceni, a wychodzimy już ponad drzewa, to musimy ubrać kurtki przeciwdeszczowe, wiat-, wiatrowe, żeby sobie krzywdy nie zrobić i, i idziemy dalej.
Śmielec tysiąc czterysta dwadzieścia cztery. Nie ma tam dojścia szlakiem. My idziemy sobie tutaj takimi zakosami tup, tup, tup. I tutaj idziemy do Czarnej Przełęczy. I niedaleko mamy Wielki Szyszak na wyciągnięcie ręki. Zobaczymy, czy będzie można tam wejść.
Różowa landryna wkracza na szlaki.
No to idziemy.
No.
Po naszej prawej stronie Śmielec, szczyt Śmielec. Jeśli się mylimy, poprawcie nas w komentarzach, bo jesteśmy tutaj pierwszy raz. Jesteśmy już na Czarnej Przełęczy. Jesteśmy już na Czarnej Przełęczy. Na szlakówce było zapisane trzydzieści minut, nam to zajęło czterdzieści minut, ale zatrzymywaliśmy się na wszystkie ochy i achy, na, na porobienie jakichś ujęć filmowych, więc ale można to przejść w trzydzieści minut.
Jak widać, chatka zamieszkała. Można? Można. Też tak kiedyś bym chciał.
I doszliśmy czerwonym szlakiem na Śląskie Kamienie. Hej. Jak widzieliście, warto było się wspinać. Piękne widoki za nami. Teraz schodzimy do schronisk. Tam zrobimy postój, posilimy się, napijemy i powolutku będziemy zmierzali w stronę samochodu i do domu, do Szklarskiej Poręby. Robić małego grilla, odpoczynek i jutro wracamy do domu.
Ostatnie spojrzenie na góry, bo jutro niestety wracamy do domu. Musimy się, ja się muszę ponapawać widokami.
Jesteśmy w schronisku Morawska Buda. Posilimy się, popijemy, napijemy, bo tak pić się chce. I wracamy do domu. Dobrze jest.
Końcówka została siedem procent baterii, ale wam to pokażę, bo piękny szlak. Moja różowa landryna tam się gdzieś z tyłu ciągnie. Patrzcie, jakie fajne skały. Czadowo, nie? Trzeba walczyć o przetrwanie prawie. Normalnie Tatry. Takie małe Tatry. O. Patrzcie, normalnie czadu. Moja różowa landryna gdzie jest? Tam się ciągnie bidulka. To jest zielony szlak do... Do czego my tam idziemy? Czarny Kocioł Jagnięk. O! Tutaj już Edyta są te jagody. Cze- takie czerwone, zobacz, rosną.